No to bilet już jest, także trzeba się powoli szykować. Pociąg już czeka w stolicy. Czy nie wiem, czy czeka. No już może czekać, ale jeszcze nie ruszył. Warszawa Centralna, więc jeszcze tylko krótki postój na Zachodniej i do Krakowa. Na razie pociąg jedzie planowo.
Przy peronie trzecim. Przesyłki konduktorskie przyjmuje kierownik pociągu w wagonie numer jeden dziewięćdziesiąt pięć. Do stacji Łagiewnika przez stację Przesyłki konduktorskie przy peronie trzecim. Przy peronie trzecim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży. Passenger train S four to Krakow Central one Kraków Warsaw Kraków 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 Warsaw Kraków Stacja do stacji Kraków na trasie przez stację Krzeszowice.
Będzie trzeba po tą szczotkę pójść, no. No i to nie zapominaj tak ciągle, bo kurde, no to będziesz miała dziesięć szczotek i... O, otwarte.
Mhm.
No to dobrze.
A w ogóle ja też potrzebuję, bo ty się ze mnie śmiejesz.
No.
Że mam kościółkowe buty. Ja też miałam takie czarne. No i mi się rozwaliły, bo już nie miałam trochę czasu i potrzebuję ochraniaczy na łapy. Czarnych.
Te są dobre.
Ale <laughs> te są git, ale do, te, do takich ciuchów. A jak będą egzaminy, coś jakieś eleganckie, nie mam w ogóle czarnych, eleganckich żadnych bucików.
osiemnaście.
No to tu.
pięćdziesiąt jeden, siedem. pięćdziesiąt. O. Tu są w środku nawet haczyki. Na kluczyki. Mam otwierać?
No otwieraj. No to dobra. No, takie o, tutaj pralkę zrobili.
Mhm.
To dobrze.
Mhm.
A, tutaj jeszcze chyba są tak. Łazienka, tylko gdzie jest światło w łazience? Nie, to jest tylko takie. Gdzie jest światło do łazienki?
Tu, a może tu przy drzwiach?
A, w szafie.
Trzeba, o.
No tak. No, no jest elegancko.
No.
Taka mniejsza jest ta łazienka.
Tak.
No, a tutaj też są jakieś...
Mniejsze właśnie, ale oj. Papier toaletowy.
Czekam sobie dalej, trzeba zobaczyć, bo... Tu jest taki ten duży, znaczy duży, mniejszy chyba trochę ten pokój.
No, ale śmiesznie, tak.
No bo to jest w takim środku, nie?
Skondensowane wszystko jest.
A, tu jest płyta. Tak się patrzy, gdzie jest płyta, ale to jest taka płyta.
No. Taka się ten, jasna.
Mhm.
Ale jest piekarnik.
Jest. A tam nie było?
Był. O, patrz, fajnie okna dach, tak z takimi oknami dachowymi.
Aha. No. I tutaj jest też. Poczekaj, bo na razie to trzeba ogarnąć klimę jeszcze. Jest klima. Jest klima, ale czy klima się włącza? No właśnie, znowu się...
Uuu, patrz co jest.
O! A to nawet nie wiem, czy to nie są te nasze, co myśmy zostawili kiedyś.
Może, bo myśmy gdzieś takich ten używałeś.
A, bo tutaj jest zmywarka.
Mm.
Elegancko. Czekaj, jeszcze zobaczymy. Nóż jest ostry. Dobrze. Małe sitko.
O, jakie ładne.
Talerze a la Bolesławiec, tak? A garnki też są.
Patelnia.
Tu bardzo dobrze.
Kot na śmieci.
Są jakieś... A, tutaj są jeszcze dodatkowe.
A, tak.
Lodówka. A, tu będzie na dole zamrażarka. W takim razie będzie osobno.
Tak.
O, chyba znowu ktoś zostawił trochę lodu.
No.
Nie, niestety ktoś zostawił trochę syfu po sobie. Czyli w postaci worka po, lo po lodzie.
No, no tak.
I tu.
Wykładowcy, co, co by jakoś to docenili. Bo tam były zajęcia z filozofii.
Myślałem, że coś, coś się zmieniło, ale się nie zmieniło. To czekaj. Dzień dobry. Dla dwóch osób stolik.
A ze mną w środku gdzie pan?
Tylko właśnie, no właśnie się nie zastanawiam.
Jest opcja jedna i druga, więc.
Zobacz, zobaczymy, czy jest ciepło, czy nie jest ciepło.
No to w środku jest tak.
Tak normalnie. Dzień dobry.
Bardzo proszę.
Brakuje jakiegoś mięsa na tej pizzy.
Młode szparagi. No to taka, wiesz, polecajka.
Mm.
Standardowo menu. Czekaj, tylko to jest... Aha. Są lasagne, to są zupy.
Ej, a moglibyśmy wziąć te szparagi, jedne na przy, tą przystawkę jedną ze szparagami? Bo ze mną tak chodziły szparagi ostatnio.
Młode szparagi. Dobra, to weźmie je. Tylko to jako jedne, no jedno może by się, bo to wiesz, tutaj jest to...
Ale w sensie... Mhm.
Boczek szpie, tutaj masz mozzarella, boczek, pieczarki, szparagi.
O.
Jest taka na przykład. To byś miał od razu może szparagi w ten sposób.
Mhm.
Ser pomidor, znaczy sos pomidorowy, mozzarella
Nie, carpaccio.
i carpaccio jest, no.
No.
Pomidorki koktajlowe, czerwona cebula, rukola, parmezan, sos bezszamelowy.
No, to też jest fajne. No. To jest jedna i druga jest fajna.
Jeszcze ta następna też jest taka w miarę, oliwa ziołowa, nie?
Kopa, no.
No, to jest z tą karkówką.
A to ja to brałam kiedyś, no.
Ty to, no ja wiem, no to, to, to jadłaś, no.
Wtedy to za pierwszym razem.
No bo te inne to są takie...
Mhm. No, te dwie są fajne.
Tu masz, widzisz, tu masz, to, to jest tak jak ja tutaj robię, tylko że tu jest z tą papryką taką.
Mhm.
A ja ten, bo ja tylko nie wziąłem tej paprykowej dzisiaj ze sobą, bo Yy, no bo ona w takim, takiej butelce, żeby jej nie ten, bo to jest chyba z czosnkiem czy zwykła?
Mhm.
Nie, to jest zwykła całkowicie, a to jest to właśnie z czosnkiem i z tym. Czosnek, papryka i mm, rozmaryn. Ja tutaj, ja tutaj nie jestem jakby przekonany, ale to jajko akurat tutaj wygląda bardzo dobrze, bo ja, ja no właśnie do tego jajka, ale ono wygląda tutaj całkiem, całkiem.
Do czego nie jesteś przekonany? Mhm.
Poczekaj, ja sobie wezmę to, zobaczę jeszcze. To ja już tylko tak na ofie dodam, bo jeżeli chodzi o pizzę w Krakowie, to to jest najlepsza pizza, z jaką miałem do czynienia i to od wielu, wielu, wielu lat. Tak naprawdę jest od niedawna taką znam pizzerię, która jako jedyna ewentualnie ma jeszcze podejście do tej w konkury, ale to jest temat na zupełnie inną audycję. Co do innych rzeczy, no to zobaczcie sobie menu, bo ono też jest, część jest tego menu stałego, część tego menu jest sezonowe, to najlepiej sobie zobaczyć samemu. W internecie jest karta dostępna. Różne dania, naprawdę tutaj jadłem. Mogę w ogóle tą restaurację samą w sobie polecić z czystym sumieniem każdemu. Dla mnie to jest oferta bezkonkurencyjna, jeśli chodzi o pizzę. Brzegi nie są pozawijane, nie są puste, nie ma tego wysuszonego ciasta, które się zazwyczaj wyrzuca. Nie są te pizze przeładowane, są składniki te, które nie wymagają obróbki cieplnej, nie są zaparzone, takie są świeże, więc wszystko jest w porządku. Także serdecznie polecam. Jedyna uwaga taka, ale to już jest... To już się przypierdalam, no tyle, tyle powiem, ale jak zobaczyłem dodatkowy składnik, bo ostatecznie nie poszła ta pizza, którą wybieraliśmy z menu tego głównego, bo to się okazało, że to jest calzone, a nie, a nie pizza, więc poszła ta sezonowa ze szparagami, z tym, że tam w tej sezonowej nie było bekonu, więc ten bekon poszedł jako dodatkowy składnik. No oczywiście to jest zrozumiałe, pojawił się na rachunku, ale no tutaj chyba kogoś fantazja poniosła, bo dziesięć złotych za jeszcze tak niewielką ilość tego składnika. No okej, to nie jest majątek, ale ta pozycja mnie trochę zaskoczyła, ale tak jak mówię, o cenach nie chcę mówić, niech sobie to każdy oceni po swojemu. A pizzę naprawdę polecam, inne dania też, ale pizza po prostu nie ma, nie ma, in, nie ma lepszej pizzy w Krakowie. Tyle. Mnie zdecydowanie pokonała. Pokonała mnie.
No, a tu ci jeszcze jeden kawałek ukradłam.
No. Tutaj zostało tyle samo, ale jesteś jeden do przodu.
<laughs> Jeden do przodu z twojej.
No, no, no.
Mm.
Ale rewelacja.
No, bardzo dobra. Jedna i druga.
Tak jak, tak jak powinno być.
Mhm.
Tej to tutaj nie było, bo to jest sezonowa.
Mhm, mhm.
I ona ten, i ona, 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 czy jest ta druga, nie? Ale jest trochę... To jest, że to właśnie jednak jest, to jednak nie jest pizza, nie?
Mhm.
No, czyli ani, ani tej, no, ani tej nie jadłem.
W sensie jest w pierożku, no.
Ani tej nie jadłem.
Mhm.
To jest normalnie z karty, ale tej nie jadłem też.
No dobra.
Tu nigdy.
Mhm.
To co? Zbieramy się.
Mhm.